Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
KACPER Formela po imponującym występie. Co, mistrzu, gratulacje przede wszystkim przyjmij od polskich kibiców. No i powiedz parę słów na temat tego, co się wydarzyło. Czy przypuszczałeś, że to się to tak rozegra, tak szybko?
Nie, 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 nie sądziłem, że tak się rozegra, w ogóle miałem plan, że zacznę obrotówką, ale tej obrotówki nie czułem na początku walki, więc zmieniłem sobie taktykę. Obudził mnie tym prostym na nos i kurczę, zaskoczył mnie, tego nie powinno w ogóle być. No ale szybko odpowiedziałem kontrą na wątróbkę i odwdzięczyłem mu się.
Akcja to była zaplanowana, akcja wytrenowana, a robisz takie akcje w klubie normalnie?
Mieliśmy tą akcję przygotowaną na Osypiana i jak była zmiana rywala, no to nie zmieniliśmy planu.
Ale z tego, co mówisz, to w ogóle nie obawiałeś się rywala, mówisz, że ten prosty to było totalne zaskoczenie, czyli byłeś nastawiony, że w ciągu 5 sekund możesz go skończyć.
Znaczy nie byłem nastawiony, że mogę go skończyć w 5 sekund. Wiedziałem, jakie ma mocne strony, ale tym prostym mnie zaskoczył.
Dobra, to w takim razie wróćmy do Osipiana, którego już wspomniałeś. Wiadomo, jaka jest teraz ciężka sytuacja, no w najbliższym czasie ta walka na pewno nie dojdzie do skutku, ale czy w przyszłości widzisz jeszcze szansę na to starcie, bo wielu kibiców czekało na tę walkę.
No jeśli się unormuje cała sytuacja na świecie, to poproszę włodarzy, żeby zorganizowali tą walkę i damy kibicom to, co chcieli.
Czy ważniejszym momentem było zdobycie tego pasa, czy jednak to, co się wydarzyło po walce?
Te dwa momenty w życiu były tak samo ważne. Madzia jest moją drogą, miłością i wspiera mnie w sporcie, a sport jest moją drugą miłością, więc wszystko idzie w parze.
Jak dużo dały Ci te sparingi na wyjeździe <clears throat> na Wyspach? Bo na pewno świetne recenzje. Rozmawiałem z Sebastianem dzisiaj rano i mówił, że ten wyjazd dał Wam bardzo dużo.
Oj, bardzo dużo. No, na pewno pewności siebie, tak? Przerobiliśmy bardzo mnóstwo jednostek sparingowych, treningowych z różnymi osobami, z osobami z UFC, którzy są też niepokonani, mają bardzo dobre, wysokie rekordy, parterowcy, stójkowicze, cały przegląd walki, więc tak, będziemy tam jeździć i będziemy się rozwijać razem z nimi i może kiedyś przyjadą do nas, kto wie.
Zdobyłeś pas, to co teraz? Co teraz z Kacprem Formelą?
Chyba trzeba go bronić. Zapraszam na obronę, tylko jeszcze nie wiem kiedy. Jeszcze ja wiem, ale wam nie powiem. <laughs>
No to może jednak zdradzisz taki krótki przekaz. Docelowo kiedy chciałbyś ponownie zawalczyć?
Na pewno w tym roku jeszcze, w pierwszej połowie, w sensie przed wakacjami.
Czyli co? Ostróda?
Czyli poczekamy na oficjalne ogłoszenie Federacji Fight Exclusive Night.
Kacper, ale dużo opcji nam nie zostało, bo tylko ta gala 20 czerwca, więc już potem nic nie będzie.
No to myślimy. <laughs> Główka nie boli. <laughs>
Jaki plan na afterparty?
No nic, bawimy się, bawimy się.
A komu chcesz zadedykować to zwycięstwo tak ogólnie?
Magdalenie, oczywiście, mojej przyszłej żonie już teraz wiem.
No, dziękujemy bardzo, Kacper, gratulujemy zdobycia pasa i udanego afterparty.
A dziękuję. Pozdrawiam wszystkich. Pamiętajcie, że każdy kanał, który tutaj jest, ma swoje zasięgi, więc pomagamy im zdobyć jeszcze większe zasięgi. Subskrybujemy, łapka w górę i wbijacie się. Wszystkich zapraszam na mój kanał Formela Vlog. Zapraszam.